Pocieszające jest to, że jesteśmy w fazie odbudowa, że staramy się pomóc ludziom, szybko zakończyć prace szacujące straty w rolnictwie, żeby można było przejść do, do wypłat. Zostały wypłacone już te dopłaty bezpośrednie. Za chwilę rolnicy będą składali wnioski o dopłaty do niektórych upraw, których nie udało się zebrać z pola. Te wnioski trzeba do piętnastego listopada i proszę, nagłośnijcie to, kochani, zawsze korzystamy z waszej uprzejmości, bo to ważne, żeby ci ludzie, którzy dzisiaj cierpią, bo są poszkodowani, nie zapomnieli o formalnościach, nie zapomnieli o tym, że aby dostać dopłaty pięć i cztery tysiące do hektara niezebranych plonów, trzeba złożyć wniosek do piętnastego listopada do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Aby pamiętali o tym, że aby uzyskać kolejną pomoc, czyli zwolnienie czy rekompensatę podatku rolnego za trzeci i czwarty kwartał bieżącego roku, trzeba do dwudziestego, do piętnastego, do dwudziestego dziewiątego listopada dobrze złożyć wniosek i załączyć protokół z szacowania, z szacowania szkód. To dzięki wam, panie i panowie, możemy z tą informacją jak najszybciej i najsprawniej docierać do osób potrzebujących, dlatego bardzo dziękuję, że jesteście.